Witam. Czemu nie jesz warzyw? To bardzo przewrotny tytuł dla kuchni wegetariańskiej, dla całej rodziny. To książka wydana przez wydawnictwo Jedność, która zdradza nam wszystkie tajniki diety wegetariańskiej, bardzo głośnej w ostatnich czasach. I często rodzice, którzy starają się przejść na tą dietę i chcą, żeby cała rodzina jadła wegetariańskie posiłki, są bardzo źle oceniani przez innych rodziców. A myślę, że ta pozycja spowoduje, że nauczymy się mądrej diety wegetariańskiej, ciekawego łączenia posiłków, dobrych pomysłów na, na zbilansowaną dietę i te potrawy nie wydadzą nam się takie straszne, a przekonają wielu rodziców, że jedzenie warzyw, owoców w mądrych zestawieniach, pięknie podane, spowoduje, że nasze dzieci będą wesołe, szczęśliwe, będą się prawidłowo rozwijać zarówno fizycznie, jak i umysłowo. Kreatywność będzie ich rosła, a dodatkowo pomogą nam w przyrządzaniu posiłków. Dzięki tej książce nauczymy dzieci nie tylko jedzenia pewnych rzeczy, których nie lubią, ale także przygotowywania razem z nami posiłków i będą mogły jeść takie cuda. Jest tu dużo dipów, no dużo budowli z warzyw i, i owoców pysznych. I myślę, że to taki pierwszy krok do zdrowej diety, do tego, żeby dzieci jadły e, ciekawe potrawy i żeby, żebyśmy my byli bezpieczni i czuli się komfortowo, że dostają wszystko to, co najlepsze. Polecam serdecznie, a wiem, że to ważne, bo moja młodsza córka przepada za krewetkami i różnymi innymi wymyślnymi potrawami i, i wszystkim Wam życzę tego samego.